Czas biegnie szybko, ale jeśli czyni się dobro, to trudno się dziwić. A tak właśnie jest w przypadku specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego prowadzonego przez Zgromadzenie Sióstr Świętego Józefa i Zespół Niepublicznych Placówek Oświatowych, w ramach których działają Szkoła Podstawowa Specjalna imienia Ojca Kordeckiego i Szkoła Specjalna Przysposabiająca do Pracy imienia Świętego Józefa, które dbają o tych, którzy wprawdzie są tacy sami jak inni, ale potrzebują szczególnej opieki i wsparcia od tych właśnie placówek, gdzie dla jej pracowników liczy się przede wszystkim serce i dobro drugiego człowieka, a tą pomoc otrzymują ich podopieczni.
Wszystko to, co się daje drugiemu, tak jest w powiedzeniu, że wraca, ale tak naprawdę nasza historia, jeśli chodzi o szkołę, no może jeszcze nie tak długa, bo dziesięć lat, natomiast jeśli chodzi o ośrodek, to już pięćdziesiąt lat, wraca. Zdecydowanie wraca, doświadczamy tego na każdym kroku i dlatego uważamy, że właśnie warto dawać od siebie dobre rzeczy, by je potem dostawać.
Pracę, która nie jest łatwa i wspaniałe efekty dostrzegają także przyjaciele placówek, którzy oferują różne wsparcie, czasem materialne, a czasem jak mikser, po prostu dzielą się swoim talentem, by stworzyć coś unikalnego.
Rzeczy mnożą się jednocześnie się dzieląc. To jest okej, że pokazujesz komuś kawałek swojego świata, zapraszasz go do rapu i nagle on już samodzielnie potem zaczyna budować swoją, swoją działkę, swoją gałąź. To jest super i myślę, że teraz się to udało.
Przyjaciele to także ci, którzy wspierają placówki cennymi wskazówkami i wsparciem merytorycznym. Tak jest w przypadku Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Częstochowy, czy też Dyrekcji Zespołu Poradni Psychologiczno-Pedagogicznych.
Chodzi o to, żeby pochylić się nad każdym dzieckiem, nad dzieckiem, które tutaj potrzebuje tego pochylenia przede wszystkim, a dzieci o specjalnych potrzebach, dzieci z różnymi niepełnosprawnościami, tym bardziej należy się od nas, od nas pełnosprawnych coś więcej niż tylko taka zwykła podstawowa edukacja.
To jest bardzo ważne, żeby na każdym etapie każde dziecko dostawało najlepszy poziom edukacji, taki, który będzie najbardziej odpowiadał jego możliwościom, potrzebom, kompetencjom. Stąd cieszymy się, że niepubliczne placówki już dziesięć lat funkcjonują, pomagaliśmy w ich tworzeniu i cieszymy się, że jest to połączone z jubileuszem pobytu w Częstochowie sióstr Józefitek, które tak piękną pracę charytatywną, niesienie tego miłosierdzia, opieki, dobrego słowa, dobrego uczynku dla naszych obywateli czynią.
Jak podkreślano podczas spotkania, obie placówki starają się, aby ich podopieczni byli wychowani w duchu patriotyzmu, a oni sami w zamian oczekują nie tolerancji, ale miłości.
Miarą człowieka powinna być miłość, a nie tylko tolerancja i bycie razem. Nawet nie tylko dialog, nie tylko jakieś spotkanie, które może mieć bardzo dobry wymiar, ale jeśli nie będzie wzajemnego obdarowania, czyli bezinteresownej miłości, to wtedy rzeczywiście będziemy żyli obok siebie. I dlatego bardzo dziękuję za Możliwość dzisiaj uczestnictwa w tym jubileuszu, który jest radością i wdzięcznością za ludzi i za te dzieci, które są przez nas kochane.
Teraz przed specjalnym ośrodkiem szkolno-wychowawczym prowadzonym przez Zgromadzenie Sióstr Świętego Józefa i Zespołem Niepublicznych Placówek Oświatowych kolejne lata działalności, które wiążą się z odpowiedzialnością i wytrwałą pracą, ale także z nadziejami.
Myślę, że przyjaciół nigdy dość, zwłaszcza takich szczerych, serdecznych, a takich naprawdę mamy. Tak, możemy sobie tego życzyć, by przybywało przyjaciół, by to grono się rozrastało, by ta rodzina nasza była coraz większa.